Dolina Spokoju jest miejscem, gdzie można godnie pożegnać swoich przyjaciół zwierzęcych. Jesteśmy krematorium, które zajmuje się kremacjami indywidualnymi i kremacjami zbiorowymi. My jesteśmy w branży weterynaryjnej od wielu lat. Też mamy swoje zwierzęta. Głównym powodem było to, że wiemy, co dzieje się z ciałami zwierząt, jeżeli one zostaną zostawione w lecznicy czy oddane do utylizacji. One są wtedy dostarczane do spalarni i spalane razem z odpadami medycznymi, co nie jest według nas i, i dobrą rzeczą. Potraktowanie ciała po śmierci w sposób taki jak odpad i zutylizowanie wydawało nam się no, taką rzeczą niegodną. Dlatego myśleliśmy już długie lata nad tym, żeby móc stworzyć takie miejsce, gdzie właściciele mieliby możliwość pożegnania swojego przyjaciela. Jeżeli już przyjeżdża do nas zwierzę, ustalamy, jeżeli mówimy o kremacji indywidualnej, ustalamy godzinę, zapraszamy wtedy rodzinę. Rodzina przyjeżdża, może się jeszcze pożegnać przed samym złożeniem ciała do komory pieca, może być również uczestniczyć przy złożeniu. Następnie oczekuje, to w zależności od wielkości zwierzęcia, proces kremacji trwa od półtorej, nieraz do czterech godzin. Po wystudzeniu pieca wyjmowane są pozostałości i przekazywane później rodzinie. My wydajemy prochy w takich specjalnych pojemnikach medycznych. Oczywiście to jest włożone, żeby to estetycznie wyglądało, w woreczek welurowy. Do tego jest oczywiście potwierdzenie o wykonaniu kremacji indywidualnej. Powiedzmy sobie, pięćdziesiąt procent właścicieli wybiera urny, no, ozdobne, w zależności od tego, czy mówimy o kotku, piesku, czy e, są różne rodzaje. E, ponieważ no, na przykład życzą sobie tego, żeby ten, to zwierzę było, pozostało z nimi nadal w domu. Najczęściej kremowane są u nas psy, koty. Zdarzały nam się chomiczki, zdarzały się króliki, koszatki, szynszyle.
kawie domowe. Mieliśmy nawet pytona, który miał trzydzieści pięć lat i ważył pięćdziesiąt kilogramów. I pan po prostu postanowił, z, ponieważ był to jego przyjaciel przez tyle lat, też postanowił go skremować. Był też legwan, który żył ze swoim właścicielem dłużej niż bez niego. Jest cały przekrój, jeżeli chodzi o zwierzęta domowe, które do nas trafiają. W sumie od momentu utworzenia firmy do momentu y, otwarcia y, zajęło nam to prawie pięć lat. Kwestia znalezienia miejsca, kwestia wszelkich formalności e, związanych z wybudowaniem tego miejsca i później ze zgodami, które należało uzyskać. No była to droga przez mękę. Pierwsze było poszukiwanie miejsca. Próbowaliśmy w Żyrardowie, próbowaliśmy w Opocznie, wszędzie nam odmawiano, ponieważ nie były to miejsca, gdzie trzeba było wystąpić o warunki zabudowy, a wiadomo, że jeżeli się występuje o warunki zabudowy, to zazwyczaj są wydawane na podstawie zabudowy okolicznej, a że takiej zabudowy nigdzie dookoła nie było, więc zawsze wszystko to kończyło się odpowiedzią negatywną. Druga sprawa, problem to jest sam problem słowa krematorium. Jak Polacy słyszą krematorium, no to od razu im się to kojarzy. Dym, smród, że nie wiem, szczury latające i tak dalej. Więc protesty mieszkańców też ewentualnie wchodziły w grę. Wszyscy mówią, że krematorium dla zwierząt świetny pomysł, rewelacja, tylko nie koło mnie. Najtrudniejsze jest tutaj stykanie się z emocjami ludzi, dlatego że tu przychodzą bardzo często osoby, które są w głębokiej żałobie, które są w wielkim żalu po stracie kogoś bliskiego, bo, bo dla wielu osób jest to, że, że zwierzę jest tą istotą bliską, bardzo bliską, nierzadko traktowaną jak członek rodziny. I to jest może najtrudniejsze, a z drugiej strony jak widzę, że ci ludzie po procesie kremacji, po pożegnaniu tego zwierzęcia, czyli takim swoistym pogrzebie, wychodzą stąd jakby z taką ulgą. To jest do, porównywalne do e, pochówku ludzi. Codzienność, mm. Ciężka praca. Ciężka praca, bo to jest śmierć przede wszystkim, e, nie ma weekendów, śmierć nie ma świąt, a śmierć nie ma e, nocy, więc nie wybiera. Bardzo często my w zasadzie teoretycznie pracujemy od poniedziałku do piątku, od dziewiątej do dziewiętnastej, a w soboty jesteśmy tam do szesnastej. Bywa tak, że nieraz wychodzimy stąd o pierwszej w nocy, Bywa tak, że jesteśmy całą niedzielę w pracy, bo jest taka potrzeba, bo, bo, bo ludzie potrzebują pomocy w zaopiekowaniu się tym ciałem tego przyjaciela, który odszedł. W Europie jest to zupełnie naturalna rzecz, że kremuje się zwierzęta. W Niemczech jest, są dwadzieścia trzy krematoria. W Wielkiej Brytanii praktycznie w każdym hrabstwie jest krematorium dla zwierząt. W Stanach Zjednoczonych jest to też na porządku dziennym zarówno krematoria, jak i cmentarze dla zwierząt. Natomiast w Polsce obecnie jest kilka firm. O, jest jedna firma w Lublinie, jedna firma jest w Mikołowie, w Gdańsku, a we Wrocławiu, bodajże w Pile i, i my. Więc jest to stosunkowo mało, jeżeli chodzi o trzydziestoośmiomilionowy kraj, biorąc pod uwagę, że tych zwierzaków jest około dwunastu do czternastu milionów. Jeżeli założymy jakiś tam procent tych zwierząt, które odchodzą w ciągu roku i procent osób, która mogłaby chcieć godnie pożegnać zwierzę, no to jest, powiedzmy sobie, no nie wiem, z dwadzieścia tysięcy zwierząt, które by ewentualnie chciały zostać godnie pochowane bądź skremowane, bo mamy również, są również cmentarze dla zwierząt, o tym też należy pamiętać. Planujemy się rozwijać, na razie to są takie plany, które pozostawiamy dla siebie. Na pewno będziemy musieli tutaj rozwinąć również na terenie Warszawy, ale też wchodzą w grę inne lokalizacje na terenie Polski.